Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Świeżo wbity trzeci Stackmastera. Lecimy po Kinga, lecimy po Króla. I co, zaczynamy ranked. Spróbujemy wymyślić jakiś nowy build, coś zupełnie innego, czego jeszcze nie było. Na pewno zagramy nową postacią, której jeszcze na kanale nie widzieliście. Natomiast co to będzie, to się wszystko okaże od tego, co nam wylosuje. Dziękuję za wszystkie łapki, komentarze i subskrypcje, które wleciały pod tymi filmami. Jest nas coraz więcej, mimo że gierka nie jest jakaś znana. Dzięki wam bardzo, moi drodzy. Zapraszam również do wspólnej gry na Discordzie, także wbijajcie do Discorda i grajmy. Premiera 23, już za 10 dni. Także jeszcze jest dużo szansy, żeby nauczyć się giereczki, poznać mechaniki. Zapraszam was też na mój drugi kanał, mówię o grach, tam wrzuciłem poradnik do tej gry. Dobra, nie mamy krytyków, leczenia, freeza i shielda. Bardzo dobre pod dodge. Bardzo dobre pod dodge i pod duszki. I ja bym zagrał pod duszki i wundy chyba w takim razie. Duszki i wundy. Zagramy to. Czyli wybierzemy Chaos Overlorda i wybierzemy sobie obrażenia. Tak, słuchajcie. Dostaję plus 3. Teraz tak, za każdym razem, kiedy przeciwnik ma, kiedy ja mam poniżej 100 złota, zadaję plus 3 obrażenia. Czyli w tym momencie mam 1 obrażeń. Jak zejdę powiedzmy do 50 złota, co zaraz pewnie zaraz zobaczycie. Wybierzmy sobie tego tak, base attack. Teraz wybierzmy sobie duszka z rage'em. Teraz wybierzemy sobie duszka z dodge'em i atak z duszkiem. I mam 30 sztuk złota, więc mój atak wynosi 4. Więc teraz za każdym razem, kiedy wygram rundę z przeciwnikiem, zadam mu 4 obrażenia. To jest bardzo dużo. A wydaje mi się, że ta postać ma duże szanse na wygranie początkowych bitew. Znaczy jej ulti nie jest jakieś idealne teraz, ale w mid-game'ie będzie. I patrząc na to, że... Nie no, z tą wygram, z tą tutaj wygram. Chociaż to ulti może zadawać jej dużo, bo moje ulti to takie wiecie. Chociaż jest duszek, no to może... Nie no, zadałem coś, jest, był duszek. No i teraz docisnąć ją, zanim ona zrzuci ulti, uda się? Uda się. Na styk, na styk, ale się udało, zobaczcie. Jest pierwsza runda, ona już traci 4 HP. Musi bardzo boleć. Więc to też zmusza przeciwników do brania przedmiotów, które leczą, co sprawi, że ja w przyszłości, że później naprawdę będę z tego korzystał. Furia, myślę, że dla tej postaci też będzie dobra furia, ale nie, wundy będą lepsze dla nas. HP Frenzy, bo to początkowe rundy, dzięki temu będę wygrywał. Wound attack. I dobra. I później sobie wybierzemy chyba duszka z dodge'em, bo dodge też będzie dobry. Chociaż ten jeden punkcik wbić w dodge'a. No i ty już z poisonem jesteś dużo, no to ten poison może porobić różnicę. Tego poisona delikatnie się obawiam. Natomiast zobaczymy. Moje ulti było pierwsze, więc teraz też powinien być pierwszy. Tylko czy ja dotrwam do tego? Nie, czy on dotrwa? Nie dotrwał, świetnie. W tle macie soundtrack z Heroesa 4, gdyby się ktoś zastanawiał.
Myślę, że co odcineczek będę wam pokazywał jakiś nowy soundtraczek. Nie wiem, czy znacie, czy nie, dajcie mi znać. Możecie też pisać propozycje swoich soundtracków, tylko muszą to być soundtracki z gier, żebym nie dostał praw autorskich. Więc dawajcie znać, co byście chcieli tutaj zobaczyć. Atak, który zwiększa base. Normalnie bym zwiększył sobie to, ale wolę, żeby mój atak regenerował energię, bo ja chcę jak najszybciej mieć ulti tutaj. I 6 staków trucizny, to wystarczy w zupełności. Taki jeden punkcik w truciznę zawsze na starcie daję. Przynajmniej ja lubię sobie wrzucić, bo to wchodzi od pierwszej sekundy, nie? Zobaczcie, teraz praktycznie ona będzie dostawać troszeczkę tej trucizny ode mnie. I zawsze to te kilka HP zabierze. Zobaczcie, że już w tym momencie 50 z normal hitów zadałem 300, a z trucizny zadałem 100. To jest bardzo dużo, jak na to, że ja wydałem tylko jeden punkt na to, nie? I ona mnie tutaj niestety zniszczyła. No, 4 punkty w Dodge'a. A, miała 550, a nie, 550 to ona teraz dostanie. Czy ona będzie jeszcze potężniejsza? Szkoda, że teraz mi się tutaj nie udało. Natomiast co? HP i W, Wound. Ultimate i Wound. Duszek i HP duszka. Nie, może duszek i Ultimate. Dobra, tak wszystkiego po trochę. Ale damy radę. Damy radę. Jesteśmy poniżej 100, więc znowu mamy 4 ataku. Ona jeszcze rundy nie przegrała. <clears throat> No to ulti jest takie, które jest fajne, bo łucznik ma takie ulti, że zadaje obrażenia magiczne, a później blokuje 5 ataków fizycznych przeciwnika. I to na tym etapie początkowej gry, gdzie my skupiamy się na autoatakach, to jest bardzo dobre. No tutaj chyba wygram, chyba że jego ulti... Dobra. Gdyby to ulti wyleciało, to mogłoby być gorzej. Jeden punkcik braknął. Dobra, co sprawia, że ja znowu wychodzę na prowadzenie? Jeszcze nie. Wiecie co? Biorę włócznię. Biorę włócznię, ponieważ włócznia zwiększa obrażenia, które zadaje o 1 i za każdego pokonanego przeciwnika dostaję 10 złota i 10 złota za każde obrażenie, które mam. Czyli w tym momencie będę miał 5, mam 4 plus 3. Zaraz zresztą to zobaczycie. Wydam tylko skille i zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. <clears throat> Mam 7 punktów, czyli za każdego pokonanego przeciwnika dostanę 70 sztuk złota teraz. W tym momencie. Świetna sprawa, to super współgra. Tylko mówię, gdybym grał inną postacią może, taką, która, wiecie, niszczy w early, to by było dobre, bo teraz to ja muszę się postarać, żeby te moje postacie niszczyły w early, ale każde takie zwycięstwo naprawdę dużo mi da. Teraz jak z nią wygram, to ona straci 7 HP. A jak ona ze mną wygra, to ja stracę tylko 3. I chyba wyjdzie na to, że z nią wygram, tak. Mamy to.
Także byk zabójca, taki diabeł zabójca, diobeł. Tutaj jest kompas pod duszki. No te duszki dla niej też będą spoko, aczkolwiek duchy to ja. I w to rzeczywiście będę chciał pójść. Recovery energii, to mi dużo dość da. Ten atak nie. Duch i ultimate, znaczy wound i ultimate. Może nie, to regenerację. Tutaj duszek. I wound i atak. Dobrze. Później atak i to. I zmierzamy po prostu do tych kolejnych duszków, ponieważ na czym polega moja postać? Słuchajcie, kiedy duszek zginie, zadaje dodatkowe obrażenie jako wound. Zakłada wound na przeciwnika oraz im więcej mam duchów na polu bitwy, tym większe zadaje moje ulti. Więc w tym momencie lata jeden duszek, więc zadaję tylko jakby z tego jednego. Jakbym miał więcej duszków, to moje ulti zadaje więcej obrażeń, więc pod to też warto iść. Dlatego ta postać fajnie się z duchami skaluje, a duchy są w ogóle potężne. Bo można je wykorzystać do trucizny, można je wykorzystać do leczenia, do wszystkiego właściwie. Dobra, tu sobie zwiększę zwyczajny atak, bo to dużo mi da. HP i Rage to nie. Kolejny stack Wounda. Dodge i Wound niech będzie, żeby ten Wound też wszedł. I Wound jest już na wyższym poziomie. Teraz ciśniemy do końca duszki, żeby zdobyć kolejnego duszka, nie? Death Buriala. Wolałbym Colgarda, ale Death Burial też jest dobry. Jak duch umiera, to zadaje dużo obrażenia i to się fajnie z moją pasywką, bo moja pasywka też bazuje na tym, że duch umiera. Więc jedziemy. Ciach. I 90 golda dostałem z włóczni, więc moja włócznia naprawdę tutaj robi robotę. Zobaczcie, z włóczni 240 zł już dostałem. Tu sobie zwiększę trochę swoje zdrowie, to później będzie procentowało, natomiast jak już się to wylosowało, to niech będzie. Dobra, a dlaczego już o tym myślę? Ponieważ HP jest bardzo mało. HP jest bardzo mało, więc każdy tutaj punkcik mi powinien dużo dać. Teraz na następnym poziomie normalnie wziąłbym sobie zwiększenie maksymalnego HP duszka, ale ja nie mam problemu z tym, że duszki umierają, więc wezmę to, ponieważ to mi da i duszka, i HP, i więc wszystko mi wejdzie na pierwszy tier, na kolejny poziom. Dobra. Tu widzę jakieś krytyki od niej. Nie, ona jeszcze nie zadała krytyków. A, bo krytyki są wyłączone w tej rundzie, no tak.
Każdy z nas zadał po jednym ulti. I tu już się zbliżało do drugiego. Dobra, 90 sztuk złota dla mnie. Ja 9 obrażeń jej zadałem. Tutaj dwa razy level. Colgard. Do tego rany wystarczą. Duszek zwiększający moje ulti. I tutaj poczekam na uplifting. Uplifting na każdej postaci jest dobry. Słuchajcie, uplifting sprawia, że co sekundę bitwy zwiększam attack speed o 75%, czyli po 10, jak runda trwa 10 sekund, to na końcu już mamy attack speed zwiększony o 75%. Bardzo dużo. Im dłużej trwa runda, tym lepiej to procentuje. Ty jesteś pod truciznę i to on może boleć. Więc jego trzeba szybko rozwalić, bo ta trucizna, jak on zacznie nakładać staki, to już później będzie naprawdę problem. Zwłaszcza jak spadnę mi HP poniżej 50%. Ale dałem radę go pokonać. Teraz tylko 60 sztuk złota. Kurde, bo nie wydałem kasy całej. Szkoda, ale ekstra złoto, kiedy runda się zacznie. Nie, ja bym potrzebował Divine Roada, który właśnie mam. Pięknie. Lecę szybko po... Pakuję wszystko w duchy, żeby zdobyć w tym momencie ulti z ducha. I później chcę iść pod ulti i woundy. Tylko tak, najpierw dajmy już ten uplifting, bo to jest rzeczywiście skill, który warto mieć. O, tutaj niestety... Dobra, zrobię to, żeby wbić na ten wyższy poziom. Czy żadnych duchów nie ma? Dobra, już wound pre-battle, niech będzie. Nie ma żadnych duchów. Czy ktoś tu jeszcze ma roada? Ty. Czyli ty też możesz zdobyć teraz ulti ze stanem. Oj, z nią będzie ciężko. Jak ona poszła pod ultimate'y. Ja muszę szybko zdobyć. Michael Scott tutaj zrobił. O, Mroczny Sen. Dzień dobry, witam cię, Mroczny. Trzeba będzie z chłopakami zaraz zagrać. Pokonany. Świetnie. Zobaczcie, tu już ludzie zaczęli sobie robić HP. Item, który zwiększa mu HP o 4. Ten tutaj. Czyli jeżeli wygra po tym, jak wcześniej przegrał, odzyskuje 4 zdrowia. Coś takiego sobie zrobił. Kurczę, no nie ma tych duchów. Patrzcie, w ogóle mi nie siadają duchy. Co jest? To jest naprawdę... To nie jest normalne. Wreszcie jakiś jeden chociaż. HP Strike, redukowanie obrażeń magicznych. Nie, refresh. Dobra, Time Curse. Lecimy tutaj. Najwyżej zrobię szybciej to niż... O, duch jest. Wreszcie. Wleciał jeden duch. O kurde. <laughs> 11, 12 tysięcy freeza ktoś ma.
I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pięknie. Ja już mam 10 obrażeń. 10 obrażeń, to jest po prostu jakaś masakra. 100 sztuk złota za wygraną. Dodatkowo. Dodge. Dobra, weź ten wound. Duszek. HP charge. No dobra, niech będzie. Szukamy ducha, szukamy ducha. Dajcie mi tego ducha. Dobra, będą duchy. Jest Colgard od razu, dobrze. To wezmę Colgarda i od razu ulti. To mi da naprawdę dużo. Zobaczcie. 590 dodatkowego złota już dostałem. 590 z włóczni, która jeszcze ich ciora mocno, nie? Ty jesteś pod duszki. Okej, to powinno być okej, zwłaszcza że mam jeszcze Wounda. Klątwa, która tam cały czas działa. A jednak nie. A jednak tak. Dobrze, perfekt. Udało się zmieścić. I on został wyeliminowany? Nie, jeszcze kilka HP mu zostało. Colgard, Mityk. Cudownie, Mityk jest. Teraz co bym chciał zrobić? Ultimate i rany. I uplifting. Uplifting pójdziemy i później właśnie tutaj wound. Znaczy teraz będę wybierał po prostu chyba coś, co będzie dobre. Zwyczajnie coś, co będzie dobre. No i oczywiście jak będzie można dodawać w duszki, to dodaję w duszki. Tutaj lecimy na maksa. Mimo że już mam mityka, to się nie zatrzymujemy. Ale chwilowo wygląda to bardzo dobrze. Ten już jest jeden wyeliminowany. O, dobra, on też siądzie. Tutaj nie widzę możliwości, w której on by mógł mnie pokonać, chociaż te ultimate zaczął zadawać dużo obrażenia. Zwłaszcza, że tu leci drugi, zaraz będzie trzeci od niego. No i pokonał mnie. Jednak zdążył rzucić 3 ulti, mając tyle HP. Zadał mi jeszcze tyle obrażeń z ulti, dużo. Dobra, uplifting, żeby zadać trochę tutaj, żeby szybciej się ładował mój ultimate. I maksymalne zdrowie, zobaczcie, mam 2253, mam 2400 i uplifting na drugi poziom. Dobra, to ja lecę po mityka chyba w ataku jednak. Chociaż 2 punkty wounda też będą dobre, ale uplifting jest świetny. Czyli maksymalnie będę mógł mieć 300% attack speeda. 300% attack speeda, jeżeli runda potrwa, im dłużej runda będzie trwała, nie? Świetnie.
I to sprawiło, że ja nie jestem pierwszy, bo on się bardzo dużo wyleczył z tego przedmiotu, ten nikotin cały. Jesteś pod atak, więc... Nie przetrwasz chyba tego, co? Ale dużo ma HP, bardzo dużo, albo... Co jest? Naprawdę bardzo dużo wytrzymuje. I on mnie chyba pokona. Co jest turbo dziwne. Co on musi mieć tutaj? Tu musi mieć jakieś perki niezłe. Dobra, uplifting wbity. Zwiększymy sobie HP chyba. Nie, od maksymalnego HP zwiększymy obrażenia. Teraz w duszka kolejny punkt. Ultimate dający truciznę. Patrzcie, zacząłem przegrywać. Zacząłem przegrywać, a ci ludzie jeszcze mityków nie mają. A wydawało mi się, że to będzie naprawdę przejazd po nich. Ten nikotin na tym poziomie będzie tam naprawdę utrzymywał teraz. Natomiast teraz każdy, kto ze mną zawalczy, prawie każdy. No dobra, oprócz... O, nikotin. Ciekawe. Jak to teraz wyjdzie? Bo jego trucizna będzie mnie bardzo bolała i oj, to bardzo mnie boli, ale ulti. Zobaczcie, że on mi zadał 5k, ja mu 2,5 i prawie go załatwiłem. Prawie go załatwiłem. Mhm. Każdy dodge ma szansę na zwiększenie energii. Każdy atak zwiększy mi maksymalne HP. Time Curse, dobrze. Time Curse na drugi poziom. Okej, teraz bym z nim wygrał na luzie. Maksymalne zdrowie duchów też zrobimy teraz. I trzeba będzie ulti wbić o jeden poziom. I dodge'a w sumie też. <clears throat> No dobra. Ja eliminuję każdego, z kim zawalczę, jeśli wygram. On w sumie też. Nie. Oprócz tego. Tylko czy ja z nimi wygram? No to się teraz okaże. Bo ta była niezła z tym multitaskiem, który rzuca na starcie, który mnie jeszcze stunuje, nie? No właśnie. Niestety. Dwóch zostało wyeliminowanych i ja zostałem z tymi, którzy mnie teraz spuścili łomot, nie? Czy wy zadajecie obrażenia magiczne? Nie, to jest trucizna. Ty zadajesz obrażenia magiczne. I ty również. No to weźmy sobie redukcję magicznych o 2%. HP Poison. Nie, Poison i duszek. Ich ataki, żeby mogły misować. Mhm, to trzeba będzie teraz bić. Kurczę, no. Jest źle. Jeszcze po trzeci poziom Colgarda by się przydał. Ale oni się przebijają przez moje duchy.
Z tym chyba wygram. Chyba, bo jego ulti może być bolesne. Okej, jest. 80 sztuk złota i ten wygrał z duchem. Znaczy z tym. Ulti stunujące, niech będzie. Do tego HP boost, czy nie, dodamy tutaj, bo potrzebuję jeden punkt w dodge'a. 3200. I dajemy atak. I counter atak też mógł być dobry, chociaż każdy dodge zwiększa też... Nie, counter atak. Albo tu, żeby HP podbić, bo teraz mam 3200, 3300 prawie. Dobra. Jeżeli dobrze kojarzę, to pan Paros jest z Francji. Czy stun mnie tam... Ojejku, i kolejny stun teraz wleci. Więc nie zdążę rzucić swojego ulti. Ale jest pokonany. Udało się go pokonać i mój duch wygrał też z tym. Dobrze. Pre-battle wound. Dajemy to. Bo to muszę teraz zrobić wszystko, co mi zwiększy szanse teraz już, nie? Każdy punkt do, czyli mam 3, 3, 2, 7, 3, 3, 60 HP, 3700 HP. Dobra. 3700. Tu ja muszę z nim wygrać dwa razy. On ze mną w sumie też. Więc tyle dobrze. Wygląda to lepiej niż było. Mój duch przed chwilą z nim wygrał, więc możliwe, że ja też. Chociaż to będzie wszystko tak na żyletę. A jednak nie. Fajnie siadło, 100 golda. Death Burial w takim razie. Recoverowanie energii i dodge. Nie, każdy dodge zwiększy energię. Damage mastery. I tyle. No i tyle. Później by się to jeszcze przydało dobić. W sumie wszystko po jednym. Ale możliwe, że to już będzie koniec. Albo dwie rundy. Maksymalnie mogą być jeszcze trzy rundy. Kiedy on mnie pokona, ja je... Nie, no to on by musiał mnie dwa razy pokonać, a ja jego za trzecim albo on mnie. Czyli tak, trzy rundy mogą być maksymalnie. Nie, co ja mówię? Dwie. Dwie. Ja mam 7 HP, przecież nie 12. 12 to ja mam ataku. No i jedziemy.
O, teraz lepiej. Coś tam dodał, bo jest. Jest zwycięstwo. Perfekto. Udało się. Udało się, aczkolwiek był moment takiej czkaweczki. Trzeba było odpowiedzieć na nich, ale mamy to. Zwycięstwo nową postacią. Także to by było już na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że takie krótkie rankedziki, że każdej inną postacią wam się podoba. Natomiast czasem wpadnę na jakiś głupi pomysł, na jakiś build, to też wam to pokażę. Także dzięki wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczonka. Cześć!